Z okazji trwającego właśnie Pride Month postanowiłam nagrać ten odcinek, który skupiać się będzie oczywiście nadal na sztuce, bo to jest tematem tego kanału, ale jednak dotyczy on pewnego zjawiska, które istnieje w społeczeństwie od dawna, wbrew temu, co niektórzy próbują nam wmówić, i te tematy nie obeszły się tutaj ze sztuką, występują one w niej także dosyć gęsto, powiedziałabym. Jak już wspominałam, jest to temat mocno kontrowersyjny i dlatego za wszelkie wulgarne i obraźliwe komentarze, niezależnie od tego, w którą stronę kierowane, będę blokować. Ostrzegam. Pokażę Wam tu dzisiaj kilka subiektywnie wybranych przykładów dzieł sztuki, na których wątek L G B T jest na pierwszym planie. Oczywiście nie są to wszystkie, znalazłam ich znacznie więcej szukając materiału do tego odcinka, ale chciałabym tutaj zaznaczyć, że ze względu na politykę YouTube'a starałam się wybrać te najbardziej grzeczne, bym powiedziała, te, które nie przedstawiają samego aktu, ale jednoznacznie wskazują na relacje osób przedstawionych. W ostatnim czasie w wielu dyskusjach przejawiło się zdanie bądź opinia mówiąca o tym, że geje, feministki chcą odebrać normalnym ludziom wszystkie ich prawa i tak naprawdę zabrać nam męskość i kobiecość przypisaną charakterystycznie do tych płci. Ja bym tylko chciała zaznaczyć, że kobiety bardziej męskie niż na dziełach Michała Anioła już nie będą. A teraz przechodząc do meritum, przedstawię Wam subiektywny wybór dzieł, które ułożyłam w kolejności chronologicznej i nie będę się rozwodzić tutaj nad ich historiami czy też artystami, po prostu rzucam przykłady, żeby pokazać, że to nie pojawiało się raz, nie pojawiało się dwa, pojawiało się przez setki lat u naprawdę artystów z różnych środowisk, z różnych krajów, w różnym kontekście i naprawdę jest tego mnóstwo. Na sam początek z grubej rury. Nie tylko środowiska L G B T nie są wymysłem dwudziestego pierwszego czy dwudziestego wieku, ale nie są nawet wymysłem naszej ery, ponieważ pierwsze znane mi takie przedstawienia są już na wazach antycznych, co wskazuje na to, że powstały kilkaset lat przed naszą erą. Przekopując internet w poszukiwaniu reprodukcji, którą mogłabym w dzisiejszym materiale pokazać, natknęłam się na naprawdę dziesiątki przedstawień bardzo, bardzo dosłownych i nie będę ich tutaj wklejać, ale jeżeli ktoś jest ciekawy, to naprawdę nie jest problematyczne je znaleźć. I raczej starożytność jawi nam się jako dosyć zbita i jednorodna epoka, to ona wcale nie była. Musimy pamiętać o tym, że to, co dzisiaj określamy mianem starożytności, tak naprawdę obejmuje okres kilkuset lat na wielu przestrzeniach geograficznych, w związku z czym jeżeli mówimy o antycznych wazach, to nie mamy na myśli trzech waz powstałych w jednym miejscu, w jednym czasie, tylko tak naprawdę są to dziesiątki dzieł powstałe w różnych kontynentach na przestrzeni właśnie kilkuset lat, co pokazuje, że to nie było charakterystyczne dla jednego środowiska. Teraz robimy dosyć duży skok czasowy i terytorialny i przenosimy się do Niderlandów na początku szesnastego wieku, na jeden chyba z najbardziej znanych obrazów, Ogród rozkoszy ziemskich Boscha. Jak sam tytuł dzieła wskazuje, mówimy tutaj o rozkoszach ziemskich, więc nie mogło tutaj zabraknąć fragmentów mówiących o erotyce i seksualności. Wśród nich pojawiają się też takie skierowane na dwie osoby tej samej płci. Co ciekawe, nie pojawiają się one w tej części poświęconej potępieniu. Przenosimy się o dwadzieścia kilka lat bliżej nas, lecimy do Włoch i na jednej z rycin Jacopa Caracciala, o ile dobrze wymawiam jego nazwisko, widzimy Apolla i Hiacynta. I naprawdę nie trzeba tutaj jakiejś wielkiej spostrzegawczości, żeby domyślić się, co panowie będą za chwilę robili, albo co robili przed chwilą, ponieważ ich nagość i to, że jeden z nich siedzi na nodze drugiego, jednoznacznie wskazuje na tematykę tego dzieła. Zostawiamy na chwilę renesans i wracamy do Niderlandów, które już w tym czasie Niderlandami nie były, bo rozpadły się na Flandrię i Holandię. Przenosimy się do Flandrii, do pracowni Rubensa i wśród dzieł stworzonych przez niego odnajdujemy ten poświęcony Dianie i Kalisto. Przedstawiona przez Rubensa scena nie tylko wskazuje na uczucie pomiędzy dwoma tytułowymi bohaterkami, ale znajdują się one w otoczeniu wielu różnych kobiet. Bardzo często tematy przedstawione alegorycznie pokazywały nagie kobiety w większej ilości niż jedna czy dwie. Ale po pierwsze, bardzo często był z nimi też mężczyzna, a po drugie, tutaj mamy bezpośrednie źródło i jak nie trudno wyczytać, zgodnie z mitologią Diana i Kalisto łączyło coś więcej. Dla tych, którzy nie znają historii Diany i Kalisto, chciałabym ją tutaj pokrótce opowiedzieć. Jedną z nimf, które towarzyszyły Dianie bądź Artemidzie w podróżach, była Kalisto. Według mitologii była ona najpiękniejsza z nich wszystkich. Była tak piękna, że zakochał się w niej sam Zeus. Ale żeby ją uwieść, postanowił przybrać postać Artemidy. I moim zdaniem dlatego to jest dobry motyw, żeby go tutaj umieścić, <laughs> ponieważ mężczyzna, Bóg, chciał uwieść kobietę i żeby to zrobić, musiał się przebrać za inną kobietę. Jednocześnie, skoro właśnie takie przebranie skłoniło Kalisto do zakochania się w nim, można by rzec, to moim zdaniem jest to tutaj jak najbardziej pasujący motyw. Dlatego w różnych przedstawieniach tę scenę bardzo często można zobaczyć opisaną jako Zeus i Kalisto lub Jowisz i Kalisto, bo teoretycznie przedstawia ona właśnie tę dwójkę, ale jednocześnie Zeus jest wówczas pod postacią Artemidy. Idąc dalej, nie mogłabym nie wspomnieć o momencie, który chyba najbardziej nam się kojarzy z rozwiązłością, jeżeli mówimy o nieco dawniejszych czasach, mianowicie o rokoku. I tutaj mam dla Was dwa dzieła. Po pierwsze jest to Fragonard i dwie kobiety w łóżku z psami, a po drugie Boucher i jego list miłosny. Na chwilę chciałabym zostać przy drugim dziele, czyli przy Boucherze i powiedzieć tylko, że list miłosny jest tematem, który bardzo często pojawia się w sztuce, ale zazwyczaj był przedstawiany w takiej konwencji, że samotna kobieta odczytuje list od swojego ukochanego, który najprawdopodobniej jest gdzieś na wojnie i być może jest to jego ostatni list, który napisał do swojej ukochanej. Tutaj konwencja jest nieco zmieniona, bo faktycznie mamy kobietę, która trzyma w rękach list, ale jednocześnie znajduje się ona w objęciach drugiej kobiety. Więc Takie przedstawienie sceny mogłoby wskazywać, że autorką tego listu jest właśnie ta druga kobieta. A nawet jeśli czytają jakiś list miłosny, którego żadna z nich nie jest autorką, to ich spojrzenia dosyć jednoznacznie wskazują na łączącą je bliskość. Przenosimy się na chwilę do Francji i chciałabym wasz wzrok skierować na jedno z dzieł stworzone przez Bouguereau, przedstawiające Dantego i Wergiliusza w piekle. Oczywiście, jak cały motyw boskiej komedii, był on mnóstwo razy przetwarzany przez różnych artystów i również ten temat tych dwóch postaci w piekle jest dosyć popularny i niejednokrotnie spotykany na wielkich płótnach. Tyle jest on tutaj dosyć wyjątkowo potraktowany, ponieważ obaj panowie są nadzy, są w towarzystwie innych panów, w dodatku są w bardzo specyficznym uścisku. Oczywiście ich pozy, gesty i mimika nie są tego, czego klasycznie byśmy oczekiwali od uścisku kochanków. No jednak nie mogłabym tego tutaj teraz. Najwięcej dzieł o takiej tematyce udało mi się znaleźć na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. I tutaj wspomnę zaledwie o kilku, które znalazłam. I jest to między innymi Henri de Toulouse-Lautrec, u którego motyw dwóch kobiet w łóżku pojawia się bardzo często. Jest to także Egon Schiele i dwie kobiety, u którego również ten motyw pojawia się wielokrotnie. Jest to także Paul Gauguin i jego dwie kobiety na Tahiti, które w przeciwieństwie do wielu innych dzieł nie są ukazane w scenie erotycznej, chociaż jednoznacznie widzimy, że są one nagie, ale raczej wskazuje tutaj na bliskość po prostu pomiędzy dwoma kochającymi się osobami, przynajmniej ja to tak odczytuję. Ale istnieją też takie dzieła sztuki, na których trudno jednoznacznie określić płeć postaci, które się na nim znajdują i tutaj jako przykład posłużył mi pocałunek Brancusiego. Tak naprawdę żadna cecha fizjologiczna tych postaci nie wskazuje na to, jakiej płci one są. Oczywiście obie bryły są bardzo uproszczone, ale to też daje taki kontekst tego, że właściwie każdy może się w tym odnaleźć, bo one jednoznacznie nic nie sugerują. Jak już powiedziałam, to nie są wszystkie z nich, to jest zaledwie jakiś mały ułamek, który uznałam, że warto się nim podzielić. Ale oprócz tego, że takie treści pojawiały się na dziełach wybitnych artystów, postarałam się przytoczyć tutaj dosyć wielkie i znane nazwiska, to również wielcy i znani artyści nie wszyscy definiowali się jako osoby heteroseksualne. Pozwolę sobie przytoczyć teraz naprawdę kilka wielkich nazwisk osób ze świata sztuki, o których wiemy, że nie były one heteronormatywne. I są to między innymi Leonardo da Vinci, Michał Anioł, Benvenuto Cellini, Caravaggio, Goya, David Hockney, Robert Rauschenberg, Diego Rivera, Frida Kahlo, Francis Bacon, Andy Warhol, Basquiat czy Tamara Łempicka. I tak naprawdę ich orientacja nie definiowała ich sztuki, bo tak naprawdę patrząc na same ich dzieła trudno by powiedzieć, z jaką orientacją właśnie oni się identyfikowali, bo nie ma co ukrywać, orientacja jest tylko jedną z naszych cech i nie jest ona tą cechą dominującą. Dlatego żyjcie i dajcie żyć innym, bo miłość nie wyklucza.